Was tam w moim kanale Gołębie Damiana. Sobota szósta osiem. Jesteśmy na miejscu docelowym. Po wczorajszym locie jest sto dziewięć gołębi. jedenaście sztuk jest brak. Z koloru jest brak, tak, kolora czerwonego i deresia. I do tego jeszcze żałobnik. Reszta Budapeszty. Więc dzisiaj lecimy lot docelowy. A jutro jak będzie pogoda, to im powtórzymy i zakończę lotowanie. Choć jeszcze ciemnego będę pewnie dalej puszczał. Samego. Ale Budapeszty mają już ostatni lot dzisiaj i przedostatni, raczej przedostatni dzisiaj. Jeżeli jutro będzie pogoda, no to dzisiaj będzie to ostatni... Nie, nie, sorry. Jeżeli jutro nie będzie pogody, to będzie to ich dzisiaj ostatni lot. Jeżeli jutro będzie pogoda, to powtórzymy z tego samego miejsca i... I co? I będziemy zakończać im to, co osiągną. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj wrócą. To i tak będzie duże osiągnięcie nimi. Jak zaczynałem lotować pięć lat temu ciemnymi, to tak ciemnymi nie szły jak to te Budapeszty, więc jak dobra krew gołębia, to i gołąb leci. No tym bardziej, że człowiek bogatszy w doświadczenie, więc też te loty inaczej wygląda, wyglądają. Także dobra, kamerę zapinam i leciem z tematem, bo tu nie ma co czekać. Powiem wam szczerze, wczoraj było strasznie parno. Kurde, dzisiaj ja to samo się robi. Miałem wcześniej wstać, ale mgiełka była. Znaczy wstałem wcześniej, ale mgiełka była. I tak nie spieszyłem się za bardzo, ale to nic nie poradzimy. Muszę iść. Przygotowane są na sto procent. Dobra, zapinam kamerę i lecimy. Muszę iść w tamtym kierunku. Startujemy. dziesięć po szóstej. Ostatni ich lot, znaczy przedostatni. Jak będzie pogoda, to mówię jutro. Jutro im powtórzymy, tak żeby chłopaki sobie pooglądali. Zobaczymy, jak będą dzisiaj startować. trzy kilometry więcej, jedenaście kilometrów. Startujemy. Dobra, pakuję to wszystko, nie popatrzcie sobie, jak startują. A ja pakuję klatki.
Podniesły się. Dobra, pakuję to wszystko i zaraz no dalej będę dogrywać. pięć minut w górze i tam są. Poszły w kierunek. Poszły w kierunek. Już ledwo ich widać. Tam gdzieś chodzą. Dobra, kończę nagranie i gdzieś tam może jakiś spotkam, to dogramy. Takich nie widać już. Takich widać. Zobaczymy dzisiaj, jak będą szły. sto dziewięć sztuk. sto dziewięć sztuk. Coś musiało odpaść, bo tak jak wczoraj kolega mówił, tak samo rozmawiałem z nim. Znaczy rozmawiałem, no taką grupę mamy swoją, też stwierdził właśnie, że musi te gorsze odpaść, ponieważ ich rozciągają później. To samo było też wczoraj, tak samo. Szły do, w dobrym kierunku i dwa, trzy odbiły w lewo i one za nimi i tak cały czas. Więc coś, jakaś selekcja była. Mniej koloru i zobaczymy dzisiaj, jak sobie poradzą. Na razie smarują dobrze. Jestem zadowolony, zobaczymy dalej.
Wiadukt. Gdzieś tam było je widać. Czekajcie, bo kurde. Na wiadukcie się nie zatrzymam. Ale gdzie się tam widziałem? Poczekajcie, pauzę zrobię. O, tam się przewinęły. Tam są. Poszły. Z wiaduk-, z wiaduktu dobrze by było je widać, nie? Ale poszły gdzieś tam. Dobra, jedziemy dalej. Ja w domu czterdzieści minut już gołębie w tym, w powietrzu. Czekamy. Widziałem ich i ostatnio tam na kątnych lebiodkach w tamtej stronie ostatni raz widziałem. Tak jak filmik poprzedni tutaj dogrywałem, także czekamy, zobaczymy dzisiaj, co pokażę. Mam nadzieję, że chociaż jakaś część wróci tego. Pierwszy ciemny spada dzisiaj młody. Także gołębie muszą być gdzieś niedaleko. Pierwszy młodziak ciemny spada. Jaśniutki. Także gołębie pewnie są niedaleko. Czekamy dalej. Jest lotka, panowie. Jest lotka! Kurde! Kurde! Czekajcie, chłopakom nagram. Siódma czterdzieści osiem. Siadają gołębie. Ja pierniczę. No jestem zadowolony, panowie. Widać, że grupka spora, więc mi się daje, że tam pojedyncze sztuki jakieś mogą być znikome. I zostały tylko... Nie, są dwa deresie, więc jest zajebiście. Wszystko pięknie wróciło. Można brać się do roboty. Jutro jak będzie pogoda, to ten, to powtórzymy im z powrotem Nasielsk, także chłopaki, jak będziecie chcieli, zapraszam o godzinie szóstej. Jak będzie pogoda oczywiście. Jak nie będzie pogody, to nie będę puszczał, bo nie chcę gołębi potrafić. Ale lot zaliczony jedenaście, także widzicie, ciężko pracą, treningiem, udało się. Jestem naprawdę zadowolony. Ciemne jadą dalej, a ci Budapeszty zostają. <laughs> Coś pięknego. Także dziękuję za oglądalność. Robotni, sobotni lot na jedenaście udany. Trzymajcie się. Później na, na, na następnym filmie poinformuję Was, ile z gołębi dokładnie jest. Ale jest sporo. Widzę, że będzie co jeszcze gonić. Także dziękuję za oglądalność, za komentarze. Zachęcam do dalszej subskrypcji, komentowania, polubień i co. No i trzymajcie się. Dzięki jeszcze raz. No coś pięknego. Dzięki jeszcze raz. Trzymajcie się. Hej. Następne cztery spadają.
Także jeszcze coś dolatuje. <laughs> A, i coś wam jeszcze pokażę. Coś przyprowadziły jeszcze. Czekajcie. Jest ten gołąb, bo muszę go złapać. Kurde, żeby mi tutaj zaraz jakieś ambarasu, jakieś choroby na mnie naprzynosił. Czekajcie. Tu przyprowadziły następne jakieś okazy. Jeden. I tam drugi. Na zielonych skówkach. <laughs> Co oni ludzie chowają. Dobra, trzymajcie się.